Filip, spokojnie. I jeszcze jedne schody, te takie dłuższe, kręcone, tak?
Nie przyszła góra do Mahometa, to Mahomet pójdzie do góry.
Czy pracownicy ZUS-u muszą doprowadzać ludzi do takich sytuacji ekstremalnych?
Podważacie postanowienie sądu i że żona ma sfałszować ten dokument i poprowadzić jego rękę.
Mamy inne wytyczne, proszę Państwa.
My nie chcemy nic więcej niż to, co się synowi należy, nie?
Życie pana Roberta i jego żony zmienił poważny wypadek ich 26-letniego syna Filipa. Tragedia rozegrała się rok temu w Albanii.
Filip razem z dziewczyną zdecydowali się, że popływają. No i tak, ale taki potężny.
To był jakiś zbiornik wodny, tak? Co to było?
W pewnym momencie podszedł do mnie jeden chyba Albańczyk i mówi, że to jest niebezpieczne tutaj pływanie, czy że to mój kolega. Ja tak spojrzałem, mówię, nie, to mój syn, że już jest okej, bo już widziałem, że jest przy brzegu, jest, że gdzieś około 10 metrów. No i w tym momencie, jak spojrzałem, to on znikł pod wodą.
Długo Filip był pod wodą?
Ciężko powiedzieć, dla nas wieczność, nie? Później świadkowie mówili, że jakieś 10 może minut.
Niedotlenienie mózgu spowodowało szereg obrażeń wewnętrznych i afazję globalną. Oznacza to, że Filip nie potrafi pisać i czytać. Prawie nie mówi i nie rozumie większości wypowiadanych do niego słów. Jego rodzice walczą o poprawienie stanu zdrowia ich syna, w czym najbardziej pomaga im przyjaciel Filipa.
Bardzo dużo trzeba mu powtarzać, bo bardzo dużo zapomina. Jeszcze do niedawna nie wiedział nawet, ile ma lat. Nie wiedział, jak ma na imię. Na pewno będziesz zdrowy, to ci obiecuję, tak? Ja będę wspierał ciebie i twoich rodziców. Do samego końca. Kiedyś ty, pamiętam, pomogłeś mi wiele razy, tak? Pamiętasz? A teraz ja, gdy ty potrzebujesz pomocy, ja pomagam tobie. Tak? I na pewno wygramy. Żebyś o tym wiedział.
Dzielimy życie jakby do wypadku i po. Młody chłopak to był, nie? Życie przed sobą miał, nie? Ale to, co się później stało tu w Polsce z tymi urzędami, to na to nie byłem gotowy, nie? Że po prostu urzędy, a głównie ZUS będzie jakby przeszkadzał, nie? Przeszkadzał, będzie utrudniał. Tu jest cała dokumentacja, <laughs> którą prowadzimy od roku z ZUS-em. Ich pisma do nas i nasze pisma do nich i zaskarżenia, decyzje do sądów.
To jest tylko do ZUS-u.
Najpierw rodzice Filipa stoczyli z ZUS-em prawdziwą batalię o zasiłek chorobowy dla ich syna. Teraz starają się o przyznanie Filipowi renty, a w sądzie toczy się sprawa o jego ubezwłasnowolnienie. I znowu pojawia się problem i znowu dotyczy ZUS-u. Okazuje się, że mimo postanowienia sądu pracownicy zakładu odmawiają wydania ważnej korespondencji matce Filipa.
Jakie jest dokładnie postanowienie sądu? Jakby pan mógł przeczytać?
Sąd postanawia ustanowić dla uczestnika postępowania Filipa Mikołajewskiego doradcę tymczasowego w osobie Magdaleny Mikołajewskiej mamy do reprezentowania uczestnika przed Zakładem Ubezpieczeń Społecznych i sądem w sprawach dotyczących prawa do zasiłku chorobowego, do odbioru świadczeń przyznanych uczestnikowi i do odbioru kierowanej korespondencji. No moja żona poszła po prostu do ZUS-u z tym postanowieniem, bo przyszło na Filipa maila, do którego mamy dostęp, że jest do odebrania pismo na tym e-ZUS czy coś takiego na tym portalu.
Tak.
My do tego nie mamy dostępu.
Państwo się martwili, czy przypadkiem na przykład to pismo nie dotyczy właśnie sprawy tej renty. Może trzeba coś jeszcze donieść do wniosku.
No na 99% dotyczy renty, bo jedyną sprawą, którą teraz mamy w ZUS-ie, znaczy my, Filip ma, to jest sprawa renty. Pracownica ZUS-u wzięła to postanowienie, zniknęła na prawie pół godziny i po konsultacji z kierowniczką przyszła, powiedziała, że oni nie honorują tego postanowienia i dała nam dwie kartki upoważnienia, że Filip ma to wypisać.
Jak to ma wypisać?
No ma po prostu dać żonie upoważnienie do odebrania tej korespondencji. A żona mówi, że po pierwsze on w stanie nie jest fizycznie czegokolwiek podpisać, złapać. To pouczyła ją, że ona ma sama wypisać, złapać jego rękę i po prostu poprowadzić jako, że to on podpisuje. I dlatego chcemy dzisiaj udać się do ZUS-u z tym upoważnieniem i niech to sama ta pani urzędnik, niech to zrobi z Filipem. Niech nam pokaże fizycznie, jak to zrobić, bo to jest niemożliwe.